Podzielę swoimi spostrzeżeniami a propos robienia zakupów w internecie. Moim zdaniem na co trzeba uważać i o czym trzeba pamiętać, z czego można skorzystać, by te zakupy zrobić moim zdaniem lepiej, tak jak ja to robię. Cześć! Dzisiaj tematyką odcinka jest, jak robić zakupy w internecie, by nie żałować. Myślę, że to jest ważny temat w tych czasach, gdzie większość sprzedaży zakupów robimy w internecie w tych obecnych czasach, szczególnie przez ostatnie 2 lata. I to, co kiedyś było sporadyczne, pułapki teraz są częstsze i myślę, że trzeba uważać. I czasami w internecie nie znaczy, że taniej. Jest taniej, bo wiadomo, tu nie ma sklepu, nie ma fizycznej tej, ale też trzeba uważać, też trzeba porównywać ceny. Dobrze, przejdźmy teraz do Allegro. Ogólnie, jak chodzi o Allegro, kupujemy nowe sprzęty, to wiadomo, większość kupujemy rzeczy od działalności gospodarczych, od sklepów. Tak. Tu są sklepy, siedziby, gdzieś tam kupujemy, robimy zakupy, mamy prawo do zwrotu na 2 tygodnie, jak nam nie spełnia oczekiwania produkt. I to jest fajne, że trzeba szukać też promocji. Bo na przykład też chemię się opłaca, na przykład kupować chemię gospodarczą na Allegro. Kapsułki do prania na przykład, 2 opakowania kupimy w sklepie, wydamy kwotę X, za tą kwotę możemy mieć 3 opakowania naraz kupione na Allegro. Są promocje albo praktycznie za tą cenę. Podaję tutaj przykład taki może trochę, nie wiem czy dla Was, bo Wy jeszcze może nie wszyscy, co mnie oglądacie, robicie zakupy, ale chciałem Wam pokazać, o co chodzi. Drugą sprawą kupujemy elektronikę. Karty graficzne czy telewizory, inne rzeczy. Trzeba porównywać ceny, bo nie zawsze na Allegro będzie taniej niż w sklepach typu MediaMarkt, Komputronik czy Euro AGD. Te firmy też mają swoje jakieś tam marże, rabaty, nie rabaty, są w stanie wynegocjować, zrobić promocję, więc trzeba to porównywać, są więksi. Drugą sprawą, jak już jesteśmy przy komputerach. Są gotowce na Allegro, komputery. Wow, za 3000 gotowiec, na przykład za 4000 gotowiec, super gotowiec do gier. Tak, tylko jak się zagłębimy w niego, się okazuje, że i siódemka, owszem, ale czwartej generacji na przykład. Czwartej, piątej generacji. Wrzucona jakaś z odzysku.
Z demontażu. Płyta główna jakiś z gotowca. Typowo z gotowca Della, HPK, z czegoś tam. I jak to wszystko zbierzemy do kupy, się okazuje, że to nie jest warte 3000, tylko 1000, 1200 zł. Zobaczcie, jakie są marże. Można się bardzo łatwo naciąć, trzeba uważać na to. Jak chodzi o sprzęt używany, o części komputerowe używane, ja jestem zwolennikiem czegoś takiego, że kupujemy to od firm, które się zajmują sprzedażą takich poleasingowych części czy skądś z odzysku. Od Kowalskiego trzeba być ostrożnym. Zaraz powiem, o co chodzi z Kowalskim. Firmy przede wszystkim mamy gwarancję pół roku, dostajemy 3 miesiące lub pół roku gwarancji. Druga rzecz, mamy prawo zwrotu do 2 tygodni czasu. Zakupując paragon, wszystko. Sprzęt jest przetestowany, firma przetestuje, sprawdzi, przychodzi do nas w 99% sprawny. A jak coś jest nie tak, to od razu jest wymieniany, nie ma z tym problemu, bo się zdarzają różne sytuacje. Dobrze, przejdźmy teraz do Kowalskiego. Jak ktoś sprzedaje Kowalski, możemy kupić coś taniej, możemy kupić coś drożej niż naprawdę jest warte. Płytę główną możemy kupić taniej, bo człowiek nie wie, co ma, bo sprzedaje po kimś tam, kobieta po swoim mężu, czy po kimś, który to komputer, nie ma o tym pojęcia, sprzedaje, bo znalazł jakiś na strychu na przykład komputer czy coś i go sprzedaje. I możemy kupić rzeczywiście okazalnie. A z drugiej strony może być tak, że będzie żądała holendarnej kwoty z kosmosu, a my wiemy, że tak to nie jest tyle warte, ale i tak będzie chciała tyle, ile sobie zażąda, wymyśliła. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, kupujemy coś, przychodzi do nas kurierem, bo nam się nie chce na przykład do Krakowa jechać po to. Może się okazać, że to jest bubel i weź się wóź teraz. O zwrot pieniędzy, o czymś tam z Allegro, czy gdzieś tam. Albo jest to nie to, co opisała na przykład, bo się okaże, że to jest jakiś model, który napisze płyty głównej, a się okaże, że to jest bez jakiejś jednej literki, a to już jest słabszy, nie taki jak chcieliśmy. I teraz już zaczynają się schody. I po co nam takie rzeczy? Firmy też często mają w dobrych cenach te rzeczy. Naprawdę. Bo mają na przykład 50 sztuk jakichś płyt, chcą to wypchnąć i robią tak, żeby zarobić nad tym, ale żeby też to wszystko było w ruchu, bo kolejne na przykład palety ze sprzętem jadą, etc., etc. To jest właśnie Komputerowego sprzętu, czy nawet innego telewizorów, AGD, czy innych rzeczy w ten sposób. Jak możemy pojechać, przetestować od Kowalskiego, osobiście pojechać, aparat zobaczyć, pralkę zobaczyć, inne rzeczy, to oczywiście, że tak, to się opłaca, jak najbardziej. Ale często jest tak, na przykład płytę sprzedaje, nie mamy jak przetestować, czy zobaczyć, czy jak. Więc tu jest większe ryzyko. Oczywiście można, ale jak chcesz mieć spokój, uważam, że tak jest rozwinięta ta sprzedaż już przez firmy, że chociaż po to, żeby mieć ten bezpieczeństwo 2 tygodnie na czasu zwrotu, jak to nie będzie to, co myśleliśmy, naszych oczekiwań nie będzie spełniało. Dobrze. Są różne serwisy takie rabatowe, ale rabat na przykład, o nim mogę wspomnieć, to nie jest żaden sponsorowany <laughs> odcinek, tylko sam z tego korzystam. Ja na przykład buty kupiłem taniej o jakieś 60 zł. Z 500 zł za 400 parę złotych kupiłem te buty. Więc się opłacało i to jest fajne, że sobie wtyczkę i on nam od razu mówi, jak zrobimy koszyk na jakimś zakupie, w jakimś sklepie, od razu patrzy, czy są kody rabatowe, nam sprawdza i rzuca. Sprawdza, sprawdza, tak, jak są jakieś akcje, o których możemy nie wiedzieć, rabatowych. To jest fajne, to na temat innych tych platform się nie wypowiadam, bo z tego nie korzystam. Ja ale rabat jeszcze korzystam z tych czasów, jak jeszcze nie było tak głośno. Na Instagramie, na YouTubie, gdzieś to nie było reklamowane. Ja to gdzieś tam trafiłem do jakiegoś z artykułu jakiegoś prasowego chyba. Tak? Czy ktoś wspomniał gdzieś chyba o tym, tak na razie gdzieś tam na jakimś, czy na YouTube, już nie pamiętam, czy na YouTube po prostu tak wspomniał o tej wtyczce. Jeszcze to nie były żadne akcje. Nie, moment, ja z reklamy, przepraszam, z reklamy, która się wyświetlała na jakiejś stronie mi wyświetliła. Przeszedłem, sprawdziłem. Tak, tak było. Czyli to była jeszcze taka cicha reklama, oni dopiero zaczynali. Więc naprawdę polecam. I warto jeszcze też skorzystać z takich grup jak na Facebooku, różnych tematycznych. Pytać się, dyskutować na temat jakichś sprzętów. Czy to jest dobre, czy co innego. Bo już miałem wielokrotnie tak na przykład, że chciałem coś kupić, ktoś mi podpowiedział, że coś innego też w dobrej cenie, ale to będzie lepsze na przykład. Albo nie ma sensu przepłacać, bo to i tak jest kawałek żelastwa, a to naprawdę będzie dobre. Ja chciałem taki uchwyt kupić jeden na przykład, jakiś tam markowy.
Stówki to ktoś polecił za 40 zł, jakiś inny. Mówi też porządnie zrobiony, to kogoś niemarkowo. Więc można, można, można. Oczywiście już nie chcę się wypowiadać na temat rat, nie rat, takich spraw, bo to jest inna rzecz. Ja osobiście raczej nie biorę na raty rzeczy. Jedynie co wziąłem, to ten mikrofon audio, który mam teraz system, którym nagrywam. Staram się wyrzekać rat, nie biorę rzeczy na ratę, bo uważam, że nie ma takiej potrzeby. Ewentualnie 0%, gdzie 50% wpłacam, resztę szybko spłacam sobie. Tak, a to wziąłem na raty z tego względu, że powiedziałem, nie, jest ten moment, że trzeba już zrobić taki już porządny sprzęt, który będę zadowolony. Nagrywał audio, tak. Bo ten sprzęt jest bezprzewodowy. Czy ja tutaj stoję w tym miejscu, czy stanę dalej, tak samo mi rejestruje audio. Tak. Bez kabli, bez niczego, bo jak miałem mikrofon kablowy, to gdzieś się kabel zaczepił, majchnął i jakieś takie trzaski powstawały czasami. To coś tam się już uszkodziło, ale w ten sposób jest. Po prostu tam był taki wzmacniacz, który było trzeba dobrze w kieszeni umocować, jak on się poruszał mi, to zaczęły jakieś tam trzaski być po prostu. Wiem, że dużo osób nim nagrywa. Do dzisiaj te mikrofony na YouTubie jest spoko. Audiotechniką. I tutaj mam tą zaletę, jeszcze powiem Wam, że mam drugi odbiornik, że w dwie osoby możemy nagrywać. I oddzielnie rejestruję nasze audio, więc łatwiej jest obrobić. Dobra, to już tak podsumowując. Trzeba uważać. A i jeszcze co jest ważne. Uważajcie naprawdę w tych czasach na Allegro. Jak chodzi o, nie ma okazji na karty graficzne, nie ma okazji na ramy, podzespoły, jakieś takie mega okazje. Jak widzicie na przykład 3080 RTX za 2 coś, za 2,5 czy za 3000 niecałe, powinna wam się lampka zapalić. Żeby nie było tak, że dostaniecie cegłę w paczce. Powiecie, że zmyślam. Poszukajcie w internecie, były takie historie na Allegro. Dużo osób na YouTubie o tym mówiło, zostało też nabranych. Było głośno na ten temat. Już chyba z tym został porządek zrobiony, ale kusi. Takie okazje, brak kart graficznych, innych rzeczy, to kusi. Tym bardziej musicie czytać opisy sprzętów, nawet gotowców z Allegro. Czy naprawdę są tam takie podzespoły, jakie są napisane.
Żeby nie było jakichś tam niuansów. Bo będzie napisane na przykład, że jest pamięć DDR4, ale nie będzie napisane prędkości. Dostaniecie na przykład wtedy 250, 2666 na przykład, tak, a nie jakąś mocniejszą. I siódemka, wow, ale czwartej generacji, tak jak mówiłem wcześniej, więc trzeba na to uważać, być czujnym. Tu już nie wypowiadam się na temat sklepów tych pozostałych. Trzeba sobie też analizować te sprawy, ceny, czy rzeczywiście to jest promocja, że się zbliża jakaś akcja promocyjna w Euro AGD gdzieś, wejść sobie, zobaczyć, jakie teraz są ceny, inne ceny. Nie wiem jak teraz, ale kiedyś były strony, które śledziły ceny, bo można sobie sprawdzić dane ceny, jak to się kształtowały te ceny. Nie wiem jak teraz jest, bo kiedyś parę lat temu kumpel mi pokazywał, taka strona była tworzona. Ale wiecie, czasami bywa tak z tymi projektami, że one potem upadają, bo już nie ma kto czasu tego robić, etc., etc., etc. I bardzo fajnym narzędziem jest ceneo. Sprawdzanie sobie cen na ceneo. Tak. Bo można naprawdę zobaczyć czasami na przykład, że coś kosztuje 800 zł, a w drugim na przykład już kosztuje 700 zł ten produkt. Albo 1000 zł i 1300 zł. 1300, a gdzieś go za niecałe 1000 zł możecie kupić na przykład. Są takie promocje, bo są różne promocje, każdy ma inny marży, inną politykę, że jeden asortyment ma taniej, drugi ma drożej i odwrotnie niektóre sieci. Więc trzeba na to uważać. Dobra. Zasubskrybuj mój kanał, to jest prościutkie. Jest taka specjalna buźka, którą możesz kliknąć mi pomóc. Zostaw łapę, bo to jest też banalne. I napisz mi w komentarzu, czym ty się kierujesz, czy miałeś jakieś przygody z zakupami w internecie, jakieś wpadki, tak żeby też inni o tym wiedzieli. Na razie, cześć, pa.